Do wydrążonego awokado dodajemy jajko, polewamy żółtkiem, posypujemy mąką, smażymy na głębokim tłuszczu, wyciągamy i gotowe. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Awokado. Obierki. Mamy awokado, kroimy w pół. O. Haha! To lecimy z jajem. Chyba jeszcze jest na miękko. O, idealnie! Ale mnie to cieszy. A żółtko. O nie. Mąka. Dobra, awokado jest, olej jest, no to smażymy. To się zaczęło robić brązowa. Jajo smoka. I voilà. Panie prokuratorze, przygotowałam dla pana coś pysznego.
Twoje ulubione smażone awokado. To moje jajo. Ja, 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 ja. Jezu. Co ty możesz mieć rację, że awokado na ciepło nie jest najlepsze.